W gabinecie stomatologicznym nawet pozornie drobne leki pacjenta mogą wywołać poważne interakcje. Czy wiesz, które połączenia są szczególnie ryzykowne? Najważniejsze obszary uwagi. Leki przeciwzakrzepowe, ryzyko krwawień podczas ekstrakcji i zabiegów chirurgicznych. N L P Z mogą nasilać działanie leków hipotensyjnych i przeciwzakrzepowych. Antybiotyki, wpływ na metabolizm leków doustnych, w tym antykoncepcji hormonalnej i leków przeciwpadaczkowych. Badania pokazują, że dwadzieścia do trzydziestu procent powikłań w stomatologii związanych jest z lekami pacjenta. Kluczowa jest dokładna weryfikacja przyjmowanych substancji, w tym suplementów i leków O T C. Praktyczne wskazówki. Zawsze aktualizuj wywiad farmakologiczny pacjenta. Konsultuj potencjalne zmiany leków z lekarzem prowadzącym. Planuj procedury inwazyjne, uwzględniając profil ryzyka krwawień czy interakcji. Dzięki świadomości interakcji farmakologicznych minimalizujesz ryzyko powikłań, zapewniasz bezpieczeństwo pacjenta, zwiększasz profesjonalizm gabinetu. Chcesz wiedzieć, które leki w gabinecie stanowią największe wyzwanie? Obserwuj Dentellence.